Hej, z tej strony Axis. To jest filmik? To jest trzeci filmik na tuba dzisiaj. Tak, Czadar, jak dobrze słyszysz, zrób se przeciąg i połóż sobie kotka. Ja bym tak zrobiła. Nie lubię odkładać rzeczy na później. Zrobię bardzo dużo, jeśli się otrząsnę. A nie zawsze mogę na już. W ciągu ostatnich kilku lat mało czasu poświęcałam na szukanie rozrywki, która byłaby w stanie mnie odciągnąć od codzienności. Kiedy w szkole publicznej nauczyciel mówi skup się, tylko się u mnie nasilała koncentracja skierowana na wieczne poczucie rozchwiania. Próbowałam znaleźć coś fajnego do czytania, co by nie było chorym Piotrem, bo co zostało za bardzo wyhajpowane, uważam za takie mech. Ludzie oglądają to tylko dlatego, bo to trafia do masówki. Hatfu! I tyle. W połowie gimnazjum przeczytałam trzy krótkie serie, które pochłonęły mnie od razu. Czemu książki? Ano, bo lubię sobie wyobrażać. Czytałam dwie książki o nastoletnim socjopacie, Szóstkę Wron i jej sequel i krótką sagę Darrena Shana. Jeśli jesteście ciekawi, jakie dokładnie, to są w opisie. W dalszym ciągu uważam je za najlepsze książki, jakie przyszło mi przeczytać. W polskiej wersji mają z sobą coś wspólnego. Wszystkie zostały niedokończone. Jak Galactic Football, które wtedy oglądałam. Ja to miałam szczęście do oglądania niedokończonych zamysłów. No. Trochę mnie to denerwowało, no bo kurna co jest grane, to już chyba nie był przypadek. Jak już ogarnęłam, jakie ja mam szczęście do upatrywania sobie niedokończonych serii, moje nietwórcze zajęcie, czyli hobby, ograniczyło się do kształtowania sobie gustu muzycznego. A jak już sobie słuchałam muzyki, moje myśli kierowały się na inny tor. Potwierdzone, działa. A później znajdowałam motywację, żeby posprzątać swój bajzel. Oto cała tajemnica mojego antylenia, a także braku zniesmaczenia do obowiązków szkolnych. Mi się jutro nie zmienia plan, co oznacza, że mam lekcję dopiero od za pięć jedenasta. Nie jestem egoistką. Całą sobą staram się zarażać ludzi chęcią radzenia sobie z niemocą, bo nie lubię tego nazywać leniem. To, że akurat nic nie robisz, może być spowodowane sfrustrowaniem i zmęczeniem psychicznym, bo musisz przebywać w gronie ludzi i tam, gdzie nie chcesz być. Leń to totalne pławienie się w swoim nieładzie i przyjemność z wegetacji. Ale przegrywa jeden zero z relaksem, bo jest beznadziejny. A żeby relaks dostać, najpierw trzeba zrobić coś z konieczności. Domówcie sobie sami. Dziękuję za wysłuchanie. Do następnego.